Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj zaprezentuję wam dokładny wygląd, dokładne spoilery odnośnie nowego obszaru, czyli zamku Marchenghast. Oprócz tego również informacje o evencie zimowym. I teraz przechodzimy, kochani, do najciekawszej, do najbardziej nieziemskiej części tego bloga, bo ja oczywiście już wcześniej to widziałem, bo musiałem sobie tak prześledzić, co tutaj się znajduje i naprawdę będziemy mieli tutaj aktualnie pokazane wszystkie zdjęcia z Marchenghast, czyli nowego obszaru. Mianowicie mówimy tutaj o zamku, który znajduje się w Dolinie Złotych Wzgórz. Jest to obszar, który przez lata był zamknięty i w końcu my doczekamy się jego otwarcia. Okej, mamy już zrzuty ekranu. Tu Stacy, aby zdać relację z rozwoju naszego nowego obszaru w grze. Choć jeszcze za wcześnie, by oficjalnie opuścić most zwodzony, postaram się podzielić z wami kilkoma ciekawymi spostrzeżeniami, nie zdradzając zbyt wielu szczegółów. Ogólnie to są właśnie zdjęcia z prac rozwojowych, które zostały ukradzione. Tak, zostały ukradzione. No i są to po prostu prace w toku, niekoniecznie przeznaczone dla graczy, bez pełnej atmosfery i dekoracji. Okej, no i po prostu to nie jest ostateczne, ale idziemy tutaj i czy wy to widzicie? Czy to naprawdę nie powinno zostać wtedy dodane, kiedy oni mega chwalili się tym, że robią 13 urodziny SSO i że to będą w takim starym stylu urodziny i cofniemy się do średniowiecza? Czy tylko według mnie to powinno zostać wydane wcześniej?
Otóż nie.
Bo to wygląda naprawdę epicko. Mamy normalnie most, który najprawdopodobniej będzie animowany i będzie, no mam nadzieję, że się będzie raz opuszczał, a raz po prostu będzie nieopuszczony. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale wrota są naprawdę epickie. Zaktualizowany widok wejścia na most zwodzony od strony Złotych Wzgórz, czyli ciekawe, chyba wiem, gdzie to będzie, dobra, już wiem, <laughs> już wiem, bo my aktualnie mamy tam dostęp jakby na początek drogi Starego Króla, no ale ona później się po prostu kończy, jest zasypana kamieniami. No aktualnie to będzie wyglądać jakoś tak. Sercem Marchenghast jest historia. Wyruszymy w podróż do krainy dawno zapomnianej przez większość Jorviku, na zawsze uwięzionej w XIX wieku. Ale dlaczego? Co tu się wydarzyło i kim są tajemniczy mieszkańcy zamku i lasu? Dlaczego Złote Wzgórza pogrążone są w wiecznej jesieni? Tylko osoby najbardziej związane z magią Jorviku będą w stanie przebić się przez zasłonę i odkryć kryjące się za nią sekrety. Mam ciary. Czy ty jesteś tą dziewczyną? Jeśli masz dostęp do Doliny Złotych Wzgórz, tak, tak jesteś. Tutaj to zdanie to jest po prostu kwintesencja starego SSO, bo jeśli pamiętacie stare przywitanie w tej grze, cała historia Jorviku, a na końcu było właśnie to zdanie: czy ty jesteś tą dziewczyną?
Czy ty jesteś tą dziewczyną? Kina, czy ty jesteś tą dziewczyną?
Jestem Virginią Fasthand i zrobię wszystko!
Chociaż w poprzednim wpisie na blogu prezentowałem głównie grafiki koncepcyjne, teraz skorzystam z okazji, aby pokazać wam część prac wykonanych w grze. Makiety zamki i lasu są już praktycznie gotowe, a nasi graficy ciężko pracowali, finalizując wszystkie elementy, takie jak mury i wieżyczki. Teraz pracują nad scenografią, która polega na dodawaniu mniejszych, pojedynczych elementów, takich jak krzewy, fontanny, rekwizyty i inne, które wypełniają przestrzeń i wizualnie nadają jej kontekst. Wciąż jest wiele do zrobienia, a obszar z każdym dniem ożywa. Oni tutaj nawet załączyli filmy, tak wam powiem, jako taki mały spoiler. Naprawdę jestem tak mega podekscytowany tym projektem. Naprawdę, jakby bardzo się nie mogę doczekać po prostu lutego i wypuszczenia tego obszaru, więc lecimy. Tutaj mamy pierwsze zdjęcie i ja je teraz aktualnie podziwiam już takiej pełnej okazałości, bo ja tak tylko sobie prześledziłem te grafiki, nie oglądałem ich tak jakoś szczegółowo. To wygląda według mnie troszeczkę jak siedziba pana Sandsa, Sosnowe Wzgórze. No nie powiedzcie, że nie, troszeczkę, no troszeczkę tak, ale ogólnie zamek, on jest naprawdę majestatyczny i ta fontanna tutaj, o mój Boże, naprawdę to wygląda świetnie. Pięknie po prostu dopracowane, że aż nie potrafię tego opisać. Tutaj mamy już jakieś domostwa, o których też było mówione w tych grafikach koncepcyjnych, więc raczej do tego zaraz przejdziemy. Jesienne liście i światła pojawiły się w jednym miejscu na terenie zamku. Okej, czyli to jest tylko tu. Często zadawane nam pytanie brzmiało, czy w tym miejscu powstanie stajnia i odpowiedź brzmi tak! Okej. Dobra, więc ja wam powiem, że na 100% na pewien czas sobie tutaj zmienię po prostu swoje miejsce. Serio, nie mogę się doczekać tego obszaru od, nie wiem, 2015 roku, nie wiem, 16, kiedy po prostu istniał bug, żeby się dostać na drogę Starego Króla. Ja naprawdę mega długo czekałem na ten teren, więc chyba mi się to należy.
Otóż nie.
Zamek będzie pełnił funkcję prawdziwego centrum miasta, oferując wszystkie oczekiwane udogodnienia. Las również będzie miał swoje centrum, choć na mniejszą skalę. Jeśli chcecie być informowani o wszystkim, co dotyczy StarStable, nowych kodów promocyjnych na Starcoinsy, ogólnie nowinek z gry, spoilerów czy aktualizacji, to zapraszam serdecznie do zasubskrybowania tego kanału w tym momencie. Nie zapomnijcie, aby zaznaczyć dzwoneczek. To wygląda w ogóle jak, nie wiem, z jakiegoś Disneya, bo naprawdę jakoś mi to nie pasuje do SSO, ale oczywiście mówię to w takim sensie pozytywnym, że to jest naprawdę mega glow up, jeśli chodzi o to, jak oni się rozwijają pod kątem graficznym. To naprawdę wygląda wspaniale. Wczesny rzut oka na stajnię i przyczepę transportową. Okej, czyli to będzie transport i gdzieś tutaj będzie stajnia. Nie wiem, obstawiam, że gdzieś może tu albo tu, nie wiem. Mamy tutaj las. Oho. Zajawka lasu. Nasz dyrektor artystyczny nie chciał dać mi więcej zdjęć lasu, bo powiedział, że dzielę się zbyt wieloma spoilerami.
No nie, no nie, ale to wygląda naprawdę epicko. Trochę styl takie głuche lasy 2.0 czy coś takiego, ale mam tutaj właśnie takie chatki wiedźmowe. Kolejnym ważnym aspektem obszaru, takiego jak Marchenghast, jest dźwięk. I odnośnie dźwięku to już wam mówiłem, pokazywałem wam spoilery, które zostały dodane jakiś czas temu do plików tej gry. Obszar ten ma wzbudzić bardzo specyficzne emocje i wzbudza, bo naprawdę ta muzyka brzmi strasznie niepokojąco i tak niebezpiecznie, że naprawdę ten obszar to nie jest takie tam, ja nie wiem, jakieś głuche lasy, w których wszystko jest słodkie i miłe i przyjazne. Jakby tutaj naprawdę ta muzyka oddaje klimat tego obszaru, z czego ja jestem naprawdę bardzo zadowolony. Zbudowali własny instrument z niekonwencjonalnym elementem, aby eksperymentować z nowym brzmieniem. Poświęcili również dużo czasu na zgłębienie tematu ścieżki dźwiękowej tego obszaru, zwłaszcza w kwestii oddzielenia zamku od lasu. Aktualnie będziecie je również słyszeć. Ten film w ogóle jest chyba na niepublicznym, więc tylko z tego bloga możemy to obejrzeć. Tak będzie. Aha, dobra, czekajcie, bo to jest jak oni to robili. O, wow, nawet nie wiedziałem, że to tak wygląda, więc spoko. No ale nie powiedzcie, że to naprawdę nie jest creepy. Kocham ten wstęp i czy wy to widzicie? Mam ciary. Naprawdę mam ciary, czy wy to widzicie? Co to jest? Tu się naprawdę dzieją cuda. SSO. Ja naprawdę jestem zafascynowany waszą pracą, którą wykonaliście nad tym obszarem. Bardzo zarysowany swój klimat, że ja naprawdę się dziwię, czy ja jestem w tej grze, czy w jakiejś innej. Jakieś tutaj będą latać stworzonka. Dobra, lecimy do drugiego. I tutaj mamy już właśnie pokazaną chyba tą okolicę zamku. Tylko dlaczego to jest takie zbagowane? Dlaczego to tak laguje? To ma 10 FPS-ów. O, wow. Boże, ja naprawdę tu zaraz dostanę zawału. Przecież to wygląda epicko. Naprawdę, jakby... Nie wiem, czy ja się w tym momencie tak ekscytuję, czy tylko ja, czy wy też, ale to naprawdę jest coś niesamowitego. Czekajcie, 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 czekajcie. Zobaczymy, co tutaj jest tak bardziej. Widać tutaj takie centrum właśnie tego zamku jakby. Okej, mamy wejście. Jakie te latarnie są epickie.
O, Boże, to wygląda jak, nie wiem, z jakiegoś horroru. Wow. Naprawdę wow. Okej, no i to jest chyba końcówka. Uwaga, uwaga, specjalne pozdrowienia dla osób wspierających ten kanał. Dziękuję bardzo serdecznie za wasze wsparcie i zostanie słoneczkami na tym kanale. Oczywiście, jeżeli chcecie dołączyć do tego grona, to link do wspierania znajdziecie w opisie tego filmu. Cóż, chyba muszę to podsumować, zanim przesadzę ze spoilerami. Ostatnio wspomniałem o mojej podróży do mroźnej krainy, a teraz zostałem zaproszony do przerażającej starej rezydencji. Ja nie czytałem tego wcześniej, ale wam powiem, że wspominka o starej rezydencji brzmi jak rezydencja Sosnowe Wzgórze. Patrząc na to, jak wyglądał ten obszar w choćby Starshine, Starshine Legacy, kiedy my jesteśmy Lindą, to wam powiem, że no ogólnie jeśli to jest to, to zrobili dobrą robotę, bo to naprawdę według mnie jest podobne. To wygląda naprawdę jak ta rezydencja i możliwe, że to naprawdę będzie miejsce, gdzie będzie mieszkał Sans. No naprawdę to było epickie. O której słyszałem, że może być nawiedzona. Okej, czyli to naprawdę miało wyglądać po prostu jak z horroru, dobra. Dokąd zaprowadzą nas moje liczne przygody? Nie mogę jeszcze powiedzieć na pewno, ale na pewno dam wam znać jako pierwszy. Ogromna, potężna wręcz, po prostu dawka spoilerów i wydaje mi się, że w końcu trafiamy do StarStable, które nie jest słodkie, miłe i różowe, tylko wchodzimy do obszaru w tej grze, który naprawdę będzie u nas wzbudzał skrajne emocje. Możliwe, że gra powróci naprawdę na te stare tory, gdzie po prostu w tej grze było momentami strasznie i momentami naprawdę niebezpiecznie. Ja naprawdę o to bardzo proszę, więc życzę wam cudownego piąteczku i do zobaczenia w kolejnym filmie. Już niebawem czekam na wasze komentarze. Z chęcią wszystkie przeczytam, więc piszcie je, bo chcę wiedzieć, jakie jest wasze zdanie w kwestii tego obszaru, no i w kwestii ogólnie wszystkiego, co przedstawiłem wam w tym materiale.